Jest godzina parę minut po siódmej. Znacie ten widok. Dzisiaj pójdę sobie tą ścieżką do Puerto Rico, centrum. Morze spokojne, bezchmurne niebo. Mam nadzieję, że znowu dzisiaj będzie ciepło. Wczoraj przyjarałem sobie plecy, bo zapomniałem się posmarować, bo było po 16, a jednak słońce pali. Kawusia, coś słodkiego do kawy. No i czekam tak po 8 rano, idę na śniadanko i będzie, mam nadzieję, fajny, słoneczny dzień. Zapraszam na odcinek. Aktualizacja 9:43. Słoneczko świeci. I za chwilę idziemy sobie na spa i po spa idziemy na plażę. Gdzieś tam się ulokujemy, a później, jak mówiłem, lecimy na spacer po obiedzie. Tak, idziemy do spa. Nie lubię takich szlafroków, ale idę na masaż. Wymasować moje biedne plecy, obciążone pracą w piekarni przez ponad 20 lat. Nie no, świruję. Idę na masażyk. Zobaczymy. Jacuzzi, jakiś kryty basen, bąbelki, a później lecę na plażę. Pozdrawiam. Tak, idziemy na plażę. Pogoda piękna, świeci słońce, nie pada. Nie ma 14 czy tam 16 stopni, jak tam co niektórzy was piszą w komentarzach. W Las Palmas pada deszcz, a tu jest Puerto Rico. Tam jest hotel u góry. Wygląda całkiem, całkiem sympatycznie. Przed chwilą byliśmy w spa. Fajny basen z ciepłą wodą, jacuzzi, sauny. Postaram się Wam to z wieczora pokazać. Zobaczę, bo nie będę nagrywał ludzi. Ludzie sobie tam chillują, a nie będę latał jak wariat z kamerą. Dzisiaj zrezygnowaliśmy z jakichkolwiek wycieczek. Bo mówię, w stronę Las Palmas pada deszcz i ogólnie jest zimno, 20 stopni, 19, a tutaj, jak widzicie, piękna pogoda. Idę się opalać na plażę, popływać, się wychillować i potem idziemy do Puerto Rico. To jest centrum Puerto Rico, czy coś w tym stylu. Bary, lokale i inne pierdoły. Napić się złotego gazowanego. No i tak to wygląda. Piękne kaktusy. Marzy mi się kiedyś tak w swoim ogródku takiego kaktusa posadzić. Kto wie, może kiedyś. Pięknie, słonecznie, zobaczcie.
Słoneczko świeci. Nie ma tragedii. Tak jak wam mówiłem, patrzyłem na prognozy pogody przed wyjazdem, to faktycznie pokazywało, że ma być zachmurzone. A teraz patrzę na Puerto Rico Mogan, czy tam Mojan, czy Mogan, jak tam się to wypowiada, to jest 21 stopni i też pokazuje deszcz, ale te prognozy to powiem wam, można wiecie co z nimi zrobić, sobie wsadzić do śmietnika, bo nie sprawdzają się. A niektórzy was, serdecznie was pozdrawiam, piszą, że nie mam pogody, no ale zobaczcie, no. Dopisuje mi szczęście, jest ta pogoda, więc fajnie. Dla mnie te 25, 24, a jest na pewno teraz 20, 26 w słońcu, w zupełności wystarcza. Nie potrzebuję takiego upału, upał mam codziennie w piekarni, więc mi to wystarczy. No, trochę ludzi na plaży jest. W wodzie coraz mniej, coraz mniej, mniej w wodzie, bo no, woda nie jest taka jak w sezonie, no. 22, może 20 stopni ma woda. Jak wejdziesz, jest ok, ale jak na suchara chcesz skoczyć, to wiadomo, że nie będzie tak fajnie. Do plaży mamy jakieś może, ile idziemy? 2-3 minuty teraz idziemy, no to może 5 minut z buta mamy do plaży. Dokładnie. Naprawdę, grzeje słoneczko, trzeba się nasmarować, bo już plecy delikatnie mam przypróżone. Nie chcę się spalić, później się męczyć. Po schodkach schodzimy w dół i lecimy na plażę. Jak to wygląda z tej strony? Wygląda to tak. Czyli pięknie wygląda. A jednak trochę ludzi w wodzie jest. Zobaczcie, moi drodzy, nawet podejrzenia były, że to robię na Photoshopie te zdjęcia. Że nie ma pogody. Ludziska. Troszeczkę mniej tego jadu. Nie wiem, czy takie ból dupki macie, czy co. Ale serdecznie Was pozdrawiam i życzę Wam takich wakacji, jak ja mam, na które ciężko zapracowałem. W końcu po 3 latach sobie na nie pojechałem, bo były pandemie, srandemie, testy. Teraz też, teraz. Wczoraj musiałem z autobusu wysiąść, bo nie wiedziałem, że trzeba mieć maseczki. Nadal trzeba mieć maseczki. Trzeba mieć te maseczki w tym autobusie, czy tam w taksówce. A ja tego nie wiedziałem. No i musiałem lecieć kupić maseczki i poczekać na drugi autobus. No, założyłem tą maskę jak głupi. No i jechałem w tej masce, co zrobić. I wjechaliśmy w taki deszcz. Deszcz padał normalnie, kurczę, masakra. 19 stopni. Zobaczyłem tą Katedry Świętej Anny. Zrobiłem zdjęcie, wlazłem na samą górę. No i uciekliśmy z żoną stamtąd, bo naprawdę, naprawdę pogoda spłatała nam figla. Wróciliśmy tu, słońce. To trzeba mieć szczęście. Idziemy sprawdzić temperaturę wody. O, jakie fale dzisiaj. Woda? Ach, nie jest za ciepła. Ale są odważni, którzy się kąpią. Ja też tutaj wskoczę. Proszę bardzo. A teraz idę zobaczyć do rybaków, co tam ciekawego łowią. Tak, moi drodzy, powtórzę jeszcze raz. Jest ciepło, ale woda nie jest zachęcająca. Można się orzeźwić, ale kąpać tak, wskakiwać, to nie. Jednak ten grudzień ma to do siebie, że ta woda bardziej taka jest, jak już powiedziałem, orzeźwiająca niż taka, żeby wskakiwać. Lecę do rybaków. Zobaczyć, co tam złowili ciekawego. Proszę bardzo. Idę. Idę. Pięknie jest. Nie za ciepło, nie za zimno. Jak taki Janusz powiedziałem. Tam są bary, dyskoteki. Wczoraj tam byłem. Dwie osoby na leżaku. Muzyka wyłączona. Czyli ten grudzień jednak ma to do siebie, że jest jak jest, ale powtórzę się po raz setny. Słoneczko świeci, jest cieplutko. Uwielbiam ten klimacik. To jest najlepsze miejsca, w których można zamieszkać. Może nie te, bo tu wiadomo, że wszystko, większość to jest hotele. Spójrzcie sobie tam, wam zbliżę. Cyk. To są hotele, apartamenty do wynajęcia. A reszta mieszkalnych budynków znajduje się może tam. Można było zakupić sobie. Gdzie tutaj, o, paluchem wam pokażę. Nie patrzyłem ceny, ale w granicach 120 do 200 tysięcy euro nawet dochodzą ceny tych nieruchomości, moi drodzy widzowie.
I tak to wygląda. Jest pięknie, jest pogoda. Wiadomo, klimat tutaj. Klimat. Klimat wiadomo, jest ciepło, grudzień, no kurczę, cieplutko, fajnie na słoneczko, ale jak słoneczko zajdzie, to już tak temperatura spada do 20 stopni. Trzeba już sobie powoli zacząć spacerować. To nie jest sezon, to nie jest lato, ale jest ciepło. 400 razy będę powtarzał, że jest ciepło. Ja jestem w hotelu, jakbyście się pytali. Gloria. Dokładnie ten. Nawet nie pamiętam pewnej nazwy, mam to w nosie. Tutaj. Powiem wam koszt. Koszt takiej przyjemności w grudniu. Niektórzy mi piszą: Jarek, przecież to grosze kosztuje teraz w grudniu. No nie kosztuje grosze, moi drodzy. Nie kosztuje grosze, bo... Czekajcie, paluchem to zasłonię. Ja jestem przyzwyczajony nagrywać telefonem, ale jest mi wygodniej, bo od razu zmontuję na wakacjorach i wszystko. 1033, 1033 dokładnie funty zapłaciłem. Tam biednemu panu odpisałem, że zapłaciłem 1067, a to chyba w funtach wychodzi, no ale nieważne. 1000, 1033 czy coś takiego zapłaciłem funtów za 7 nocy. 7 nocy ze śniadaniem. Nie brałem all inclusive, bo ja nigdy nie biorę all inclusive. Zawsze sobie no, wyruszam gdzieś w teren, nie czekam za tym obiadem, bo mi się nie chce. Tu musisz czekać za obiadem, tu musisz czekać za tą kolacją. Taki uwiązany jesteś, bo zapłaciłeś, to będziesz. Nie, nie, nie. Ja sobie, moi drodzy, pod słońce nagrywam jak taki gamoń. Ja sobie, moi drodzy, podróżuję, latam, eksploruję. Tylko jest problem teraz. Las Palmas jest deszcz. Jest chłodniej. Jest chłodniej, dlatego zatrzymałem się w miejscu, gdzie jest ciepło i tutaj sobie będę eksplorował. I najwyżej sobie wezmę jeszcze jakąś wycieczkę, żeby popływać sobie stateczkiem. Żeby sobie stateczkiem popływać i jakoś czas spędzić, bo niewiele mi zostało. W środę wracam. Poczekajcie, 7 nocy? 6 nocy. Bym was okłamał. 6 nocy. 6 nocy, moi drodzy. 6 nocy. Siódmego muszę się ewakuować, a przyjechałem pierwszego. Do 11 muszę z hotelu uciekać. Wygląda to jak wygląda. Serdecznie Wam polecam. Całość z przelotem. Bilety były tanie, bo kupiłem je z Ryanaira. To wiadomo, chociaż nie zawsze są tanie. Ryanair, moi drodzy, koszt takich biletów chyba 240 parę funtów. Kosztuje na dwie osoby, w dwie strony. Czas lotu 4 godzinki z kawałkiem, czasami krócej. Ja tam leciałem niecałe 4 godziny, zależy jak tam od wiatrów i prędkości.
Prędkości podróżowania, nie? Tak to wygląda. Nie jestem pilotem, nie znam się. Chcę tu wejść na kamienie, ale zaraz orła wywinę i lepiej tego nie będę robił. Tam sobie łowią rybki. Chciałbym do nich przejść, ale kurczę, jestem na bosaka. Pośliznę się i gleba gotowa. Szczególnie ja z moim szczęściem. Ale tu mogę sobie wejść. O. I tak to wygląda. Wiadomo, tutaj musisz sobie kupować jedzenie. Ja sobie obiad i kolację jem. Wczoraj nie byłem na żadnej kolacji, byłem zmęczony, byłem sparzony tym słońcem, kurczę. Zjarałem się, bo nie użyłem kremu, oczywiście, wiadomo. Mądry Polak po szkodzie. I tak to, moi drodzy, jest. I wczoraj położyłem się wcześnie spać. Przespałem całą noc, byłem bardzo, bardzo zmarnowany. No i tak, całość wyniosła, już wam podliczam. 1300 funtów, hotel i przelot. O, tak może powiem. Plus minus, delikatnie. Kolacja, zależy co jesz. Obiad na dwie osoby. Niech będzie te 50 euro na dwie osoby. Tak, 5 razy 5, 25, no 300, 300, 400 euro na jedzenie, no to zaokrąglić to wszystko, jakieś drobne zakupy, no to wyjdzie mnie tam 2100, 2150 może niech wyjdzie na dwie osoby, czyli nie jest tak źle na te 6 dni. Ja nigdy nie korzystam z biur podróży. Na początku korzystałem, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Ja to załatwiam sobie w booking.com. Wchodzę na booking.com, szukam sobie hotelu, bukuję, kupuję bilet, zamawiam sobie taksóweczkę na lotnisko. Z lotniska tutaj, później na odwrót, stąd na lotnisko. I jest ok, i jest ok. Nic się nie dzieje. Wszystko jest ładnie, super, pięknie. Hejterzy, gdzie jest ten deszcz? Nie ma deszczu, nie widzę tutaj deszczu, że jest wszystko git, wszystko jest ok. Jak już powiedziałem, że w tę prognozę pogody z Google czasami można sobie wsadzić w trampki. Tak to wygląda. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego. Będę kończył ten łażony, gadany odcinek. Mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość. Tyle to kosztuje. Powiedzmy 2200 niech będzie. Zależy, co robisz. Wycieczka może jeszcze jakaś wpadnie. To stówka, stówka albo więcej jeszcze poleci, albo 200 euro. Nie wiem. Nie wiem, ja sobie na wakacjach nie żałuję. Spędzam je sobie na spokojnie. Jestem zawiedziony, bo Las Palmas jest tam dalej. Chciałem poeksplorować to miasto, ale w deszczu raczej nie będę tego robił. Moi drodzy widzowie, co tu jest? Tu sobie mogę zejść i tam sobie iść. Tu są też ludzie, nie chcę taki chamski być, nagrywać, nie? Dużo bardzo kobitek jest. Opalają się.
W topless, tam topless się opalają. Tutaj nie ma problemu. Nie będę latał z tą kamerą jak wariat, bo nie chcę tego robić. Dobra, mordeczki. Tyle to kosztuje. Miałem robić osobny odcinek, ile to kosztuje, ale w tym Wam powiem, jak wygląda sytuacja, więc nie ma sensu przeciągać. Trzymajcie się, moi drodzy, naprawdę jest ciepło. Jak widzicie, ludzie plażują, ale niewielu się kąpie. Teraz Wam pokażę, bo tutaj mogę. O, tak to wygląda. No, kąpiących jest trochę, ale nie tyle, ile w sezonie, bo woda nie zachęca. Jak mam być z Wami szczery, że woda nie zachęca do kąpieli, jest orzeźwiająca. Cóż, moi drodzy, subskrybujcie, łapki w górę, komentujcie, zostawcie ślad po sobie i życzę Wam też wszystkiego najlepszego, żeby Wam się wiodło w tym ciężkim, ciężkim czasie, żeby naprawdę było wszystko dobrze. Trzymajcie się, do następnego, cześć.